Operacja Barbarossa była jedną z największych operacji lądowych w historii. Niemcy na inwazję przygotowali mniej więcej pięć milionów żołnierzy, w tym ogrom sprzętu ciężkiego i samolotów. Nazistom podczas tej wielkiej wojny ojczyźnianej udało się dotrzeć pod samą Moskwę. Wiele innych krajów podczas takiej inwazji załamałoby się, ale nie Rosja. Wobec tego jak Związek Radziecki przetrwał tę inwazję i wyparł Niemców aż do Berlina. Najpierw przyjrzyjmy się obu tym krajom podczas dwudziestolecia międzywojennego. Hitler dzięki swoim podbojom miał dostęp do przemysłu i zasobów ludzkich praktycznie z całej Europy. Propaganda Goebbelsa skutecznie przekonywała niemieckich obywateli do płacenia podatków na utrzymanie ogromnej armii Hitlera. Niemieccy generałowie przy użyciu wojny błyskawicznej oraz najnowszej technologii po kolei niszczyli aliantów. No dobra, ale co ze Związkiem Radzieckim? Tutaj z kolei wdrożony został komunizm, a władzę objął jako sekretarz generalny Józef Stalin. Chciał on przekształcić Rosję z zacofanego kraju rolniczego w nowoczesną potęgę militarną. Żeby tego dokonać, potrzeba nowoczesnego wyposażenia, czołgów, samolotów, okrętów. Te jednak trzeba wyprodukować, do czego potrzeba rozległego przemysłu ciężkiego oraz wielu robotników. Stalin rozpoczął politykę przyspieszonej industrializacji w postaci planów pięcioletnich. Stalin masowo wykupuje stal, żelazo, narzędzia, komponenty i maszyny do obróbki metalu. Zachodnie firmy zatrudnione przez Z S R R dostarczają niezbędnych zasobów do produkcji przemysłowej potęgi. Procent robotników w społeczeństwie drastycznie wzrasta. Jednak wszystkie potrzebne materiały i specjaliści mają swoją cenę. Żeby uregulować koszty ogromnych inwestycji industrialnych, Stalin eksploatuje rozległe zasoby Rosji, między innymi ukraińskie zboże. Rozpoczyna się kolektywizacja, a miliony chłopów tracą życie. Populacja Kijowa maleje o piętnaście procent. Związek Radziecki staje się przemysłową potęgą. Jednak do potęgi brakuje doświadczonych generałów. Podczas wojny z Polską było ich wielu, w tym radziecki Bonaparte, Michaił Tuchaczewski. Jednak Stalin obawia się spisku wojskowego i przeprowadza czystkę w armii, znaną szerzej jako Wielki Terror. Większość doświadczonych dowódców radzieckich zostaje zabitych, a Rosja traci przez to na sile. Na arenie międzynarodowej Rosja działała ze zmiennym szczęściem. Z jednej strony podboje w Europie, w tym kraje bałtyckie, Besarabia i wschodnia Polska. Z drugiej sto trzydzieści tysięcy zabitych żołnierzy w Finlandii. W takim układzie sił znalazła się Europa dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Wtedy to rozpoczęła się operacja Barbarossa i możemy przejść do sedna, jak Z S R R przetrwało. Tak więc zacznijmy od sytuacji niemieckiej. Na Rosję w pełnej sile spadł niemiecki Blitzkrieg, co zaowocowało zdobyciem wielu miast, takich jak Smoleńsk, Kijów, Ryga czy Charków.
Generał Tadeusz Kutrzeba w swoim studium operacyjnym słusznie zauważył, że Blitzkrieg może być skuteczny tylko wobec państw słabych. Blitzkrieg nie był odpowiednią strategią na przeciwnika takiego jak Z S R R. Niemieckie linie zaopatrzeniowe zbytnio się rozciągnęły, a Niemcy walczyli z daleka od swojego kraju. Trudne warunki atmosferyczne również przyczyniły się do porażki trzeciej Rzeszy. Niemcy masowo zamarzali na froncie, ich czołgi grzęzły w błocie, a impet ich wojsk wygasał. Inną sprawą był przemysł, który przez Rosjan został ewakuowany za Ural, gdzie fabryki kontynuowały produkcję z dala od frontu. Od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku ewakuowano mniej więcej dwa tysiące sześćset fabryk. Ktoś może powiedzieć, ale Niemcy też mieli fabryki. Niby tak, ale Niemcy były narażone na liczne bombardowania przez lotnictwo aliantów. Niemieckie samoloty nie miały zasięgu na Syberię, dlatego przemysł radziecki miał spokój, a to okazało się kluczowe do zwycięstwa Rosji. Wspomniałem, że Blitzkrieg nie był odpowiednią strategią, jednak może by się sprawdził, gdyby nie błędy strategiczne Niemców. Nie zastosowali oni konkretnego uderzenia w kierunku Moskwy, a rozdzielili swoje siły na trzy kierunki natarcia. Grupa Armii Południe miała opanować Ukrainę. Udało się. Grupa Armii Północ zająć Leningrad. Prawie udało się. Grupa Armii Środek przeprowadzić natarcie na Moskwę. Nie udało się. Hitler odwlekał atak na Moskwę, koncentrując się na Ukrainie, co poskutkowało klęską pod Moskwą. To spowolniło kampanię i zaskoczyło Niemców spodziewających się szybkiego zwycięstwa. Moskwa została obroniona przez najlepszego radzieckiego dowódcę, Georgija Żukowa. I to był punkt zwrotny inwazji. Wieść o klęsce pod Moskwą rozbudziła niepewność w szeregach Wehrmachtu, a do Armii Czerwonej znów powróciła nadzieja. Efekt ten spotęgowała druga wielka przegrana Niemców, czyli bitwa pod Stalingradem, która pokazała, że nie tylko nazistów stać na groźne manewry. Walcząca po stronie Niemiec Finlandia wyplątała się z sojuszu z Niemcami dzięki zręcznej polityce zagranicznej. W dodatku ogromna pomoc materialna Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii wypełniała luki w zaopatrzeniu Rosjan. Ogłoszona Wielka Wojna Ojczyźniana również budowała morale Sowietów. Wszystkie te atuty tworzyły rosyjską przewagę, której Niemcy nie mogli się przeciwstawić. Podsumowując, Rosja przetrwała dzięki ogromnym zasobom ludzkim i materialnym, których część otrzymała od aliantów. Dowódcy rosyjscy, ci którzy przeżyli, skutecznie rozprawili się z nazistami. Nazistami nieprzygotowanymi na warunki i opór Rosjan. Jednak w cieniu tego zwycięstwa znajdowało się ponad trzy miliony zabitych Rosjan i ogromne zniszczenia.